Sponsorem programu jest Orlen.
W wieku młodzieńczym co było dla ciebie na pierwszym miejscu? Szkoła czy sport?
Z racji, może powiem tak, z racji tego, że ja bardzo późno zacząłem trenować lekkoatletykę, bo w wieku osiemnastu lat, no to przede wszystkim no, głównie stawiałem na wykształcenie i, i tak naprawdę czy liceum, czy studia były dla mnie ważniejsze, ponieważ no, wiem, że to śmiesznie tak brzmi teraz, ale ja nie zakładałem, że będę w sporcie. To się wszystko bardzo mocno pozmieniało po studiach. Jak już tak można powiedzieć, zająłem się sportem wyczynowo, to gdzieś tam te wyniki zaczęły iść mocno w górę. A, ale na etapie jakby szkoły i, i studiów to sport był takim dodatkiem, że, że chciałem ćwiczyć, bo, bo też chciałem jakoś tam się rozwijać. Poza tym to też była taka odskocznia też od nauki, że, żeby gdzieś tam trochę też jakby głowa odpoczęła, żeby mieć jakąś aktywność fizyczną i, i sprawność. Ale pierwszorzędnie było wykształcenie, bo gdzieś tam można powiedzieć od, od momentu liceum już miałem tak jakby troszeczkę, tak, tak mi się wydaje, zaplanowane, zaplanowaną ścieżkę kariery swoją, że wiedziałem mniej więcej na jaki, do jakiej klasy muszę pójść, o jakim profilu, później na jakie studia, żeby wiedzieć, gdzie szukać pracy, tak, potencjalnie u mnie w Białymstoku, w jakim sektorze i, i, i tym się sugerowałem.
Kim miałeś zostać?
Znaczy ja chciałem zostać przede wszystkim no, inżynierem i pracować w jakiejś firmie przemysłowej, czy, czy powiedzmy produkcyjnej, czy zajmującej się projektowaniem jakichś elementów maszyn bądź całych maszyn. Po to kończyłem te studia, bo skończyłem automatykę, robotykę, bo jestem bardziej umysłem ścisłym, więc w tym kierunku po prostu szedłem, że miałem jakoś to już tak rozplanowane. No ale mówię, no w, jakby z drugiej strony też trenowałem, nie, nie, nie odpuszczałem tego. No i mówię, gdzieś tam po studiach podjęliśmy już z żoną decyzję, żeby spróbować przygotować się do Igrzysk Olimpijskich w Rio de Janeiro. No i, i, i gdzieś tak można powiedzieć, ten igrzyska i rok wcześniej Mistrzostwa Świata w Pekinie, gdzie udało mi się zdobyć pierwszy medal mój brązowy.
W debiucie?
Tak, w debiucie oczywiście. No wszystko pozmieniało, że można powiedzieć, sam nie zakładałem, że zostanę w sporcie, ale się wszystko zmieniło o sto osiemdziesiąt stopni i teraz to jest jakby, że tak powiem, mój sposób na życie, tak, że, że gdzieś tam e, to jest moja praca, bo też to traktuję jako pracę, bo jeżeli zarabiam na tym pieniądze i, i, i mm, mm, utrzymuję rodzinę, no to też uważam, że to jest forma pracy mojej, tak, i, i gdzieś tam na tym się skupiamy, poświęcam temu czas i swoją uwagę i, no i tak wyszło w moim życiu, że mówię, to tak wszystko jest przewrotne, więc no jak widać los jednak bywa przewrotny, mogę to powiedzieć. <laughs>
Sponsorem programu był Orlen.